No i tak, jestem już po pierwszych przymiarkach kokpitu. Mogę już ten kokpit wrzucać na gotowo. Jeszcze na koniec dwa słowa o wplataniu nawigacji do instalacji fabrycznej. A więc tak, wtyczka, do której mamy wpleść zasilanie tego wyświetlacza, znajduje się tutaj. I oczywiście można to zrobić nie demontując tego wszystkiego, nie wyciągając wiązki, ponieważ ta wiązka leci tutaj pod yy, stelażem i wychodzi zasilanie monitora tutaj w tym miejscu. Więc w momencie, kiedy chcemy sobie dopleść do zasilania monitora do instalacji elektrycznej, tak naprawdę wystarczy tylko wypiąć tą wtyczkę, wyciągnąć sobie tą instalację delikatnie aż tutaj do tego momentu, wplatamy nawigację, zasilanie tego monitora i wpinamy wszystko z powrotem na swoje miejsce. Oczywiście należy jeszcze pamiętać o zakupie jednego kabla, który łączy monitor z całym tym, <clears throat> z całą tą nawigacją. Ten kabel wygląda mniej więcej tak i znajduje on tutaj się w tym miejscu i leci w ten sposób, tutaj pod stelażem wychodzi i jest wpinany do radia. Bez, bez tego ta nawigacja nie będzie działała. Także to tyle na, na wstępie odnośnie nawigacji. Jeszcze z iDrive'em, z tym, z tym joystickiem się cały czas zastanawiam, gdzie go dokładnie podłączyć. No i mogę już sobie na tip-top wkładać, wkładać kokpit i zaczynać powoli wszystko skręcać. I teraz tak, jeśli chodzi o instalację, która znajduje się w drzwiach, to tak jak w modelu E czterdzieści sześć, po prostu trzeba przełożyć z jednej strony na drugą, czyli tutaj, tutaj po stronie angielskiego kierowcy tą instalację teraz muszę zdemontować i przerzucić ją na stronę europejskiego kierowcy. I teraz tak, jeśli chodzi o części, to części, które do mnie przyjechały, nie do końca się zgadzają z tym, co tutaj ja posiadam przy tym, przy tym modelu. Dokładnie mówiąc, przyjechała do mnie zaślepka klamki i niestety nie pasuje. Nie dość, że jest w kolorze czerwonym, to jest akurat mały problem. To na domiar złego ja mam podświetlanie w, w klamkach, a zaślepka, która do mnie przyjechała, jest bez tego podświetlania, więc na chwilę obecną będę musiał zostawić sobie klamkę tak jak tutaj jest, razem z tym zamkiem. Będzie w razie, w razie czego, a ewentualnie gdzieś tam w trakcie, jak zdobędę, zdobędę taką zaślepkę, to wtedy sobie kupię i za spokojnie wymienię. No i teraz już mogę na spokojnie zacząć wyplatać tę całą instalację tutaj. Z drzwi Kierowcy europejskiego już mam wyplecioną tą instalację. I teraz tak, jeśli chodzi o demontaż tego całego tutaj, tej pianki, która tutaj wygłusza te drzwi, to po stronie, po stronie pasażera angielskiego ktoś już coś robił przy drzwiach i ta pianka jest cała zmasakrowana i pozrywana. Tak naprawdę wystarczy sobie wziąć nożyk, delikatnie odchylać i, deli- i nożykiem wycinać. Nawet widać tutaj ślad po y, tym, jak wycinałem. Nie ma tutaj nic wyrywanego na chama. Teraz po prostu na spokojnie, po zmontowaniu tej klamki, jak przyłożę tą piankę z powrotem, to będzie wyglądała tak jak w oryginale. Nie będzie nigdzie pozrywana, nigdzie nie będzie poprzeciągana, tylko elegancko, ładnie się tutaj ułoży. Naprawdę warto czasami poświęcić te pół godziny czasu na tą zabawę tym nożykiem, żeby sobie powoli, delikatnie to wszystko tutaj dookoła wycinać, bo potem już przy montażu tego taka robota, jak jest fajnie zrobiona, naprawdę cieszy. No i mam już tą instalację, teraz mogę już ją na spokojnie tutaj założyć. No i tak jak wspomniałem, jest to fajne, niezmasakrowane. Tu oczywiście przechodzą kable, więc to już w oryginale było w takim stanie. Została odzyskana praktycznie równa, nic się z nią nie, nie działo. No i przyszedł teraz już czas na montaż boczku. I tutaj, i tutaj tak. Ja w oryginale tutaj w tym miejscu miałem skórę. Elementy, które do mnie przyjechały, niestety nie mają tej skóry, jest tutaj zwykły welur, więc teraz po prostu będę musiał mieć na uwadze wymianę tych boczków, czyli z czasem będę musiał zakupić takie boczki nowe i po prostu je podmienić. No, jest możliwość pokombinowania, ale ja nie jestem fanem takiego łatania i cudowania. Można byłoby ze starego boczku Te wszystkie zgrzewy, które z tyłu są, rozwiercić i po prostu podmienić te wszystkie boczki. No i tak, przyszedł już czas na ogarnianie powoli komory, komory silnika. Tak, na pierwszy strzał poszedł cały mechanizm wycieraczek. Tutaj akurat nie ma dużo roboty, jest szybki szpil. Wszystkie otwory są przygotowane do montażu, tak naprawdę tylko przykręcamy dwie śruby i cały ten mechanizm mamy przykręcony. Tu, jeśli chodzi o całe serwo, no to w tym momencie niestety serwo musimy wymienić. Angielskie serwo się nie nadaje. Z całkiem z innej strony są wyprowadzenia i podciśnień i przewodów układu hamulcowego. Pod pompę, pod pompę A B S-u tylko wymieniamy pod, metalową podstawę, na której ta pompa jest przykręcona i pompa A B S-u przechodzi z Anglika. I teraz tak, przyszedł już moment na montaż całej kolumny kierowniczej, całego układu kierowniczego. I zanim w ogóle przystąpimy do montażu tej kolumny kierowniczej, trzeba pamiętać o tym, że w pierwszym, w pierwszej kolejności trzeba zamontować sobie przewody układu hamulcowego. Ja te przewody mam w oryginale, przyjechały z innej, no przyjechały po prostu z innej bębki zde, z, zdemontowane. Także przewody mam oryginalne, tylko tyle, że na początku miałem trochę zagwozdkę, jak one mają być poukładane, ponieważ ktoś, kto demontował te przewody z, z dawcy, po prostu je powyginał i nie dokładnie wiedziałem na początku, gdzie który przewód ma iść. Dopiero drogą dedukcji poukładałem sobie to wszystko i te przewody same się poukładały. Pod samochodem jest taka fajna złączka. Widzę, że w wersji angielskiej i wersji europejskiej ta złączka jest taka sama, czyli wystarczy tak naprawdę z wersji europejskiej rozłączyć w modelu przynajmniej E dziewięćdziesiąt dwa te przewody, zdemontować je i po prostu do Anglika je spokojnie możemy założyć. Nic nie trzeba tam przerabiać, nie trzeba ciągnąć tych przewodów w miedzi, tak jak to było w E czterdzieści sześć. W E czterdzieści sześć niestety, e, przynajmniej w moim przypadku, przy, w tej ćwiartce, która przyjechała, te przewody były w całości. Nie dało się po prostu ich e, złączyć, a tutaj w E dziewięćdziesiąt dwa nie ma żadnego problemu, zakupujemy takie przewody oryginalne. Po prostu je zamieniamy z lewej na prawą, czy z prawej na lewą i e, mamy sprawę załatwioną. Dopiero po montażu przewodów hamulcowych e, możemy sobie na spokojnie przystąpić do montażu całej tej kolumny kierowniczej. Tym bardziej, że te przewody po prostu one zawijają się tam pod tą kolumną. W momencie, kiedy miałem już zmontowany cały układ kierowniczy, w tym y, strasznie bym się tutaj męczył, żeby te przewody tam powiedzmy poupychać. Oczywiście wszystko sobie tutaj porozkręcałem, przygotowałem sobie, porozkręcane są wszystkie przewody. O, y, były y, odsunięte, odsunięte na bok, tak żeby sobie zrobić tutaj najwię-, jak najwięcej placu i wtedy bez żadnego problemu te przewody ułożyłem. Oczywiście do przekładni kierowniczej również Ten plac tutaj mi się przyda. Teraz tutaj wszystko mam praktycznie na, na widoku i bez żadnego problemu mam dostęp do wszystkich elementów. W momencie, kiedy tutaj było wszystko zamontowane, no to tego placu tutaj nie było i znowu by się trzeba było wkurzać i denerwować. Także teraz już po zmontowaniu tego wszystkiego biorę się za montaż przekładni kierowniczej, no i już mam nadzieję, że będę powoli finiszował z przekładnią. No i tak, komorę silnika mam już ogarniętą. No i tutaj muszę przyznać się bez bicia, że doszło do jedynej rzeźby, jaką wykonałem tutaj przy tym samochodzie. A mianowicie musiałem przedłużyć całą wiązkę silnika, która znajduje się z tej strony, tak żeby wystarczyła mi do skrzynki bezpieczników, która znajduje się po drugiej stronie. Jak pamiętacie z poprzednich odcinków, w wersji angielskiej skrzynka bezpieczników znajduje się z tej strony. No i w tym momencie kable z tej strony silnika mają, nie muszą być na, na tyle długie, po prostu są krótkie, tak żeby starczyły do, do tej skrzynki bezpieczników. No i w momencie, kiedy już przeniosłem skrzynkę na drugą stronę, no to okazało się, tak jak to mówiłem zresztą, e, że te kable są za krótkie i po prostu nie, nie wystarczą. No i w tym momencie niestety trzeba było poświęcić jeden dzień, tak żeby tę, e, całą tą wiązkę z tej strony silnika przedłużyć ją na drugą stronę. No i tu oczywiście apel do wszystkich, jeśli ktoś posiada wiązkę do takiego silnika N pięćdziesiąt dwa B trzydzieści, ja z chęcią za rozsądne pieniądze odkupię, ponieważ nie będę spał spokojnie, wiedząc, że na tym silniku ta wiązka jest tutaj łatana. Zastanawiam się oczywiście nad tym, czy można zakupić taką wiązkę z silnika dwa i pół, ale nie do końca jestem pewien, czy będzie pasowała i głównie też chodzi o to, żeby te wszystkie wtyczki się zgadzały, żeby po zakupie takiej wiązki nie okazało się, że trzeba będzie coś ciąć, przerabiać, lutować. Po prostu ta wiązka ma tutaj być na tym silniku oryginalna. I tu akurat wiązka składa się tak jakby z dwóch części. Pierwsza część jest po tej stronie i zasila cewki oraz czujniki położenia wałków rozrządu i jakiś tam powiedzmy osprzęt z drugiej strony. I z tego co się orientowałem, ta wiązka jest do dostania, tylko muszę to dokładnie zweryfikować. Gorzej jest z wiązką, która znajduje się po tej stronie silnika i ta wiązka tutaj z tej strony obsługuje wtryskiwacze, yy, przepustnice, przepływomierz i jakiś tam resztę osprzętu elektronicznego, który się tutaj na tym silniku znajduje. Była taka wiązka przez moment wystawiona, ale niestety koszt takiej wiązki to był tysiąc złotych. No, trochę dla mnie cena wygórowana, tym bardziej, że do silnika dwa i pół taka wiązka kosztuje w granicach dwieście pięćdziesiąt złotych i to już są rozsądne pieniądze. Także przez cały czas będę szukał i polował na taką wiązkę. A przy okazji będzie kolejny odcinek z rozbierania i z wymiany takiej wiązki na, na takim silniku. No i teraz tak, jeszcze w międzyczasie oczywiście okazało się, że podczas wymiany całego układu kierowniczego nie szło rozpiąć jednej szybko złączki, która idzie do chłodnicy, do chłodnicy tego całego układu.
I tutaj musiałem potraktować trochę brutalnie, czyli wziąć szlifierkę i delikatnie próbować nacinać y, tą szybką złączkę, żeby jak, w jakiś sposób to rozpiąć. Niefortunnie naciąłem y, przewód z chłodnicy. No i w tym momencie również też y, musiałem taką tą chłodnicę wymienić. Musiałem zakupić nową, wymienić. Tutaj też trochę czas się przeciągnął. Na szczęście już wszystko jest w porządku, wszystko gra. Także już teraz można powiedzieć, jestem na finiszu. Zostało tylko i wyłącznie zrobić porządek w sterownikach, ponieważ świeci się check engine, ale to w momencie, kiedy pierwszy raz odpalałem ten silnik, po prostu porozpinana była część elektroniki na tym silniku, więc muszę wykasować check engine. No wiadomo, poduszki również się świecą, również trzeba wykasować, ponieważ przez cały czas były testy prowadzone bez spiętego całego tego układu airbag. Więc tutaj też są błędy do wykasowania. No i oczywiście muszę zrobić porządek z radiem, ale to już zostawię na kolejny odcinek.